Aby ustawić Android Auto w POCO M8 lub M8 Pro, najpierw musimy wejść w ustawienia naszego telefonu. Po wejściu w ustawienia przechodzimy do więcej opcji łączności i następnie, kiedy zejdziemy tutaj na dół, powinniśmy znaleźć Android Auto. Następnie wybieramy połącz pojazd i znajdujemy naszą pierwszą instrukcję. Za pomocą kabla USB możemy się podpiąć do naszego samochodu. Jeżeli nasz samochód wspiera bezprzewodowe Android Auto, no to w takim wypadku możemy wybrać łączenie bezprzewodowe. Oczywiście musimy włączyć Bluetooth, aby móc skorzystać z tej funkcji. No i następnie mamy jakieś dodatkowe instrukcje, z których oczywiście możemy skorzystać. Możemy także nacisnąć na połącz przez Bluetooth i następnie sparuj pojazd, aby szybko przejść do ustawień Bluetooth, gdzie powinniśmy w dostępnych urządzeniach znaleźć nasz samochód. Następnie oczywiście musimy go wybrać i potwierdzić, że chcemy sparować się z samochodem. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.